Dobra. Super.
O. Ktoś mnie goni.
Dobra. Nagrywam w nocy, ludzie, ponieważ ktoś tu wpadł do dziury. Kurde, że to zrobiłem teraz jeszcze. Nie tak miało być. Widzę szkieleta. Niech ten, co wpadł do dziury, się pochwali.
<laughs> To ja.
<laughs> No. Nasz, nasz nowy gracz.
Nie chcę was denerwować, nie? Ale domek się rozwalił.
Trudno. Ja, ja i tak będę miał nowy.
Też.
No nie, jeszcze znowu źle drzwi wstawiłem.
Ja schodzę na dół. Co tam?
Dobra, tak będzie dobrze. Wykopujesz się? Stamtąd?
No.
Ej, trochę jest...
Ale głęboko wpadłem.
No znowu coś jest nie tak, że... Inaczej musiało wyjść. A, to dobra, to...
Ale jest noc tydzień. E.
Co?
Jest noc tydzień.
Noc.
E.
Tu wszędzie miały być okna. Aha. Eee, to ja dużo tam nie mam teraz. Na teraz.
I teraz pytanie, czy ja kopię się w dół, czy w górę?
<clears throat> Hmm.
Dobra.
Nie, jeszcze jedno. Dobra, skrócę trochę to okno.
Dobra, ja już muszę kończyć.
Jasne. A z bratem się nie zmieniasz? Co?
On nie chce.
No jak nie chcę? To niech mu się zachce, chciał niedawno. Przekonaj go jakoś.
Nie chce, nie chce.
No to go przekonaj, ma grać. <laughs> I tyle.
Mam to przekonane.
Co?
Kamil.
Co?
Już się trzydzieści siedem kratek w górę wykopałem.
O.
Oj.
Ciśniesz. A ty ile kratek w dół spadłeś?
Właśnie nie wiem.
Że się w ogóle nie zabiłeś, ty. Aha, kurde, ja teraz szkła potrzebuję dużo więcej. Ten dom będzie w większości ze szkła. Właściwie wychodzi na to, że ten dom cały będzie ze szkła. O kurde, szkielet!
<laughs> Uciekam drzwiami. O, tam jest trochę piasku.
A, wykopałem się.
Zabiłem szkieleta, dobra jest. Nawet mnie nie trafi. Wykopałeś się? Brawo! G Z.
O kurwa.
A ja Bartek już skończył?
Tak.
Co?
Nie skończysz jeszcze? Przekonaj, kurde, młodego.
Napisałem ci na Skype, to Mateusz powiedział.
Nic, tak ja nie mówiłem Paweł.
No młody, wejdź.
E,
Chciałeś grać. Ja potrzebuję nowej łopaty. Dobra, zrobię.
Dobra.
A później.
Czemu dom jest rozwalony?
Zaraz wracam.
Bo...
E, Kamil.
Co?
Czemu dom jest cały rozwalony?
<laughs> Skąd miałem wiedzieć? Pytaj się tego. Bartka.
Ja idę spać.
To idź. Złożyć łopaty. Ale wiesz, że i tak nie zaśniesz. Nie? A póki my się nie położymy, nie będziesz mógł ten wstać. Przez lagi. Wiesz o tym, nie?
To Bartek rozwalił pewnie ten dom.
No, lepiej się nie, nie kłaść teraz spać.
A ty masz łóżko tam u siebie?
Nie.
Ty jesteś burak.
Bo ja miałem je zamiar później zabrać, bo teraz nie potrzebowałem. Zresztą i tak mi się nie położy, bo by mnie potwory dopadły. Teraz to ja zbieram tego. Węgiel drzewny muszę sobie zrobić.
Siema.
Grasz jednak?
No.
No i bardzo dobrze.
I pająka mamy w domu.
Nie wiem, ile się nagrało, ale zaraz włączę ten kolejny odcinek włączam.